Stałam przed lustrem w hotelowym pokoju, poprawiając ostatni raz białą suknię. Za kilka godzin miał być najważniejszy dzień w moim życiu. Michał czekał już na dole, a goście powoli zajmowali miejsca w sali. Wszystko wydawało się idealne, dopóki nie usłyszałam znajomego głosu za drzwiami. Anka, muszę z tobą porozmawiać. To był tata. Jego ton brzmiał ostrzej niż zwykle. Otworzyłam drzwi i zobaczyłam go w garniturze, który kupił specjalnie na tę okazję. Ale jego twarz była napięta, a oczy płonęły gniewem, który znałam zbyt dobrze z dzieciństwa. Co się dzieje? Zapytałam, choć serce już zaczynało mi szybciej bić. Twoja matka znowu zaczęła swoje. Mówi, że nie powinna była zgodzić się na to wesele, że to za drogie, że się kompromitujemy przed ludźmi. Jego głos drżał z wściekłości. A teraz jeszcze zaczęła płakać, bo podobno jej sukienka nie jest odpowiednia. Mama stała za nim w korytarzu, z opuszczoną głową. Widziałam, jak próbuje się ukryć za jego szeroką sylwetką. Jej elegancka granatowa sukienka była idealnie dobrana. Razem ją wybierałyśmy miesiąc temu. Ale tata zawsze znajdował powód do niezadowolenia. Tato, to mój dzień ślubu. Czy możemy... Zaczęłam, ale przerwał mi gestem ręki. Nie, Anka, dość tego. Przez dwadzieścia pięć lat małżeństwa ona robi mi na złość przy każdej ważnej okazji. Kiedy kończyłaś szkołę, kiedy dostawałaś awanse w wojsku, a teraz na twoim weselu. Zawsze znajdzie sposób, żeby zepsuć wszystko. Mama w końcu podniosła głowę. Jej oczy były czerwone od płaczu, ale zobaczyłam w nich również błysk buntu, którego dawno u niej nie widziałam. Stefan, ja tylko powiedziałam, że się martwię kosztami. Anka wydała na to wesele majątek, a my... Zaczęła cichym głosem. Zamknij się! Warknął tata i bez ostrzeżenia uderzył ją otwartą dłonią w policzek. Dźwięk był głuchy, ale rozległ się echem po całym korytarzu. Mama zachwiała się, a ja poczułam, jak świat się zatrzymuje. W tej chwili wszystkie wspomnienia z dzieciństwa wróciły jak tsunami. Niezliczone wieczory, kiedy chowałam się pod kołdrą, słuchając krzyków z salonu. Ranki, kiedy mama tłumaczyła siniaki wypadkiem lub potknięciem się po schodach. Dość! Krzyknęłam tak głośno, że moja własna głos mnie zaskoczył. Tata odwrócił się do mnie z miną kompletnie zaskoczonego człowieka, jakby dopiero teraz uświadomił sobie, co zrobił. Anka, to nie jest... Nie! Przerwałam mu, czując, jak w żyłach płynie adrenalina znana z pola bitwy. Przez ostatnie dziesięć lat służby w Wojsku Polskim nauczyłam się stawiać czoła sytuacjom kryzysowym, ale nigdy nie myślałam, że będę musiała użyć tych umiejętności przeciwko własnemu ojcu.
Podeszłam do mamy i delikatnie dotknęłam jej policzka. Był już czerwony i spuchnięty. Mamo, czy to boli? Zapytałam cicho. Pokiwała głową, ale jej oczy błagały mnie, żebym nie robiła sceny. Przez wszystkie te lata nauczyła się minimalizować jego zachowanie, usprawiedliwiać je, ukrywać przed światem. Ale ja się zmieniłam. Już nie byłam tą przestraszoną dziewczynką, która chowała się w szafie, gdy rodzice się kłócili. Byłam podporucznikiem Wojska Polskiego, weteranką misji w Afganistanie, kobietą, która nauczyła się walczyć o sprawiedliwość. Tato, powiedziałam, odwracając się do niego. Mój głos był teraz spokojny, ale stanowczy. To koniec. Dziś jest mój dzień ślubu, ale to również dzień, w którym ta przemoc się kończy. Spojrzał na mnie z niedowierzaniem. Anka, ty nie rozumiesz. Między mężczyzną i żoną. Rozumiem doskonale, przerwałam mu. Rozumiem, że przez całe moje dzieciństwo żyłam w strachu. Rozumiem, że mama nauczyła się życia w cieniu twojego gniewu. I rozumiem, że dziś, w dniu mojego ślubu, pokazałeś mi, że nic się nie zmieniło. W korytarzu zapadła cisza. Słyszałam tylko muzykę dobiegającą z sali weselnej na dole i własny przyspieszony oddech. Mama stała obok mnie, drżąc lekko. Jej dłoń powoli dotknęła mojej, szukając wsparcia, którego nigdy wcześniej nie miała odwagi poprosić. Ceremonia ślubna przebiegła bez dalszych incydentów, ale napięcie wisiało w powietrzu jak gęsta mgła. Tata siedział w pierwszym rzędzie z kamienną twarzą, a mama tuż obok niego, starając się uśmiechać przez łzy. Widziałam, jak goście rzucali ukradkowe spojrzenia w naszą stronę, zastanawiając się pewnie, co się stało. Michał, mój mąż, wiedział o sytuacji w moim domu rodzinnym. Przez lata naszego związku był świadkiem moich zmagań z przeszłością i próbą zrozumienia, dlaczego rodzina nigdy nie potrafiła być dla mnie bezpieczną przystanią. Kiedy wymienialiśmy przysięgi, jego dłonie były mocne i pewne, a oczy mówiły mi: jesteśmy razem, damy radę. Ale część mojej uwagi cały czas była skierowana na pierwszym rzędzie, gdzie mama siedziała z lekko odwróconą głową, próbując ukryć sina na policzku pod warstwą pudru. Po ceremonii, podczas przyjęcia, starałam się zachowywać normalnie. Tańczyłam z Michałem, rozmawiałam z gośćmi, dziękowano za życzenia. Ale nie mogłam się pozbyć obrazu taty uderzającego mamę. Nie mogłam przestać myśleć o wszystkich tych latach, kiedy udawałam, że to, co dzieje się w naszym domu, jest normalne.
W pewnym momencie podszedł do mnie kuzyn Tomek, z którym dorastałam. Służył w tym samym pułku co ja, zanim przeszedł do rezerwy. Anka, wszystko w porządku? Wyglądasz, jakbyś miała coś na głowie, powiedział, popijając piwo. Zahawałam się. Czy mam mu powiedzieć? Czy mam zburzyć ten dzień dla wszystkich? Tomek, czy pamiętasz, jak się czułem jako dziecko, kiedy przychodziliśmy do was na święta? Zapytałam w końcu. Spojrzał na mnie z zaskoczeniem. Pamiętam, że zawsze byłaś bardzo cicha. Mama mówiła, że to przez to, że twoi rodzice są wymagający. Wymagający, powtórzyłam z goryczą. Czy tak to nazywaliście? Tomek odstawił piwo i spojrzał na mnie uważniej. Anka, co się dzieje? Opowiedziałam mu o tym, co stało się przed ceremonią. Widziałam, jak jego twarz się zmienia, przechodzi od zaskoczenia przez gniew do determinacji. Kurwa Anka, przepraszam za słownictwo, ale to się musi skończyć. Wujek Stefan zawsze miał trudny charakter, ale żeby podnosił rękę na ciocię Marię? Nie wiem, co mam zrobić, przyznałam. To mój dzień ślubu, ale jednocześnie nie mogę udawać, że nic się nie stało. Tomek położył rękę na moim ramieniu. Słuchaj, ty jesteś żołnierzem. Wiem, co przeszłaś w Afganistanie. Wiem, jak bardzo poważnie traktujesz swoje obowiązki. A teraz twój obowiązek to ochrona mamy. Nieważne, że to twój ojciec. Miał rację. Przez lata służby nauczyłam się, że czasami trzeba podejmować trudne decyzje, nawet jeśli są bolesne, że obowiązek ochrony słabszych jest ważniejszy od własnego komfortu. Ale jak? Zapytałam. Mama nigdy się zgodzi, żeby opuścić tatę. Jest z nim od dwudziestu pięciu lat. Może nie dziś, może nie jutro, ale musi wiedzieć, że ma wsparcie, że nie jest sama, odpowiedział Tomek. A co do wujka Stefana, może czas, żeby ktoś mu pokazał, że jego zachowanie ma konsekwencje. Reszta przyjęcia minęła mi w dziwnej mgle. Tańczyłam, jadłam tort, pozowałam do zdjęć, ale moja głowa była wypełniona planami. Zastanawiałam się nad każdym możliwym scenariuszem, każdą opcją, każdym sposobem na to, jak mogę pomóc mamie, nie niszcząc całkowicie naszej rodziny. Kiedy goście zaczęli się rozchodzić, mama podeszła do mnie, żeby się pożegnać. Jej policzek był wciąż lekko spuchnięty, ale trzymała się dzielnie. Anka, kochanie, było pięknie. Dziękuję ci za ten wspaniały dzień, powiedziała, ściskając mnie mocno.
Mamo, szepnęłam jej do ucha, musimy porozmawiać. Nie dziś, ale niedługo. Obiecaj mi. Poczułam, jak jej ciało napina się w moich ramionach. Anka, proszę, nie rób z tego większej sprawy niż jest. To jest duża sprawa, mamo, i już nie będę udawać, że tak nie jest. Trzy dni po weselu siedziałam w swoim mieszkaniu, wciąż w szoku po tym wszystkim, co się wydarzyło. Michał był w pracy, a ja miałam urlop weselny, więc miałam czas na myślenie. Może za dużo czasu. Telefon zadzwonił koło południa. To była mama. Anka, muszę cię przeprosić za tatę. On nie chciał zepsuć ci dnia ślubu. Zaczęła jak zwykle, broniąc go, usprawiedliwiając, minimalizując. Mamo, przestań, po prostu przestań, powiedziałam. Nie musisz go przepraszać, to nie ty mnie uderzyłaś. Po drugiej stronie zapadła cisza. Ale ja też jestem winna sprowokować go, kiedy był już zestresowany. Mamo! Krzyknęłam, czując, jak wzbiera we mnie gniew. Słuchaj siebie, słuchasz tego, co mówisz? Znowu cisza. Czy zdajesz sobie sprawę, że to samo mówiłam sobie przez całe dzieciństwo? Że to ja jestem winna, kiedy tata krzyczał, że to ja robiłam coś źle, kiedy rzucał rzeczami. Słyszałam jej płacz przez telefon. Anka, proszę. Nie, mamo, tym razem nie. Mam trzydzieści lat, jestem oficerem Wojska Polskiego. Byłam w Afganistanie, gdzie każdego dnia mogłam zginąć. A wiesz, co było najtrudniejsze podczas tej misji? Nie strach przed śmiercią. To był strach, że jeśli coś mi się stanie, to ty zostaniesz sama z nim. Po drugiej stronie słyszałam tylko szlochanie. Mamo, słuchaj mnie uważnie. Za dwa dni przychodzę do was na obiad i mamy porozmawiać. Wszystko troje. Albo tata się zmieni, albo ty wyjeżdżasz ze mną. Anka, ja nie mogę. Gdzie miałabym jechać? Do mnie, do Tomka, do babci w Krakowie. Mamo, masz opcję. Przez wszystkie te lata myślałaś, że nie masz, ale masz. Po rozmowie siedziałam jeszcze długo w ciszy, zastanawiając się, czy robię właściwą rzecz. Czy mam prawo rozbijać małżeństwo, które trwa od ćwierć wieku? Czy powinnam się wtrącać w sprawy, które nie dotyczą bezpośrednio mnie? Ale potem przypomniałam sobie słowa, które często słyszałam podczas służby. Żołnierz ma obowiązek chronić słabszych. I mama była słabsza. Nie dlatego, że była słaba jako osoba, ale dlatego, że przez lata była systematycznie niszczona psychicznie. Uczona, że nie zasługuje na szacunek, że jej potrzeby nie są ważne. Wieczorem zadzwonił Tomek. Rozmawiałem z moją mamą o wujku Stefanie. Powiedział bez wstępów. Okazuje się, że to nie pierwszy raz. Rodzina wiedziała, ale wiesz, jak to jest. Nikt nie chciał się wtrącać.
A teraz chcesz? Zapytałam. Teraz musimy. Anka, pamiętasz naszego dowódcę z Afganistanu? Major Kowalski zawsze mówił, że obojętność wobec krzywdy to współudział w krzywdzie. Miał rację. W wojsku uczyli nas, że czasami trzeba podjąć działania, które są niepopularne, ale konieczne. Że odpowiedzialność nie dotyczy tylko nas samych, ale także tych, którzy nie mogą się sami obronić. Będziesz ze mną, kiedy pójdę tam pojutrze? Zapytałam. Oczywiście, a także paru innych kuzynów. Sądzę, że wujek Stefan powinien zrozumieć, że jego zachowanie ma konsekwencje. Tej nocy spałam lepiej niż od trzech dni. Po raz pierwszy od wesela czułam, że mam plan, że działam, zamiast tylko reagować na wydarzenia. Sobotni obiad miał być spokojny, rodzinny, tak przynajmniej planowała mama, kiedy dzwoniła, żeby potwierdzić moją wizytę. Nie wiedziała, że nie przyjdę sama. Stanęłam przed drzwiami domu mojego dzieciństwa z Michałem po prawej stronie i Tomkiem po lewej. Za nimi czekało jeszcze trzech kuzynów, wszyscy w wieku około trzydziestu, wszyscy po służbie wojskowej, wszyscy zdeterminowani, żeby skończyć z tym, co działo się w tej rodzinie przez lata. Pamiętajcie, powiedziałam cicho przed naciśnięciem dzwonka, nie szukamy bójki, szukamy rozwiązanie. Tomek pokiwał głową, ale jeśli wujek Stefan podniesie rękę na kogokolwiek, nie będzie miał na to szansę, dokończyłam. Mama otworzyła drzwi i natychmiast zobaczyłam zaskoczenie w jej oczach. Spodziewała się mnie, może Michała, ale nie całej delegacji. Anka, co, dlaczego wszyscy? Mamo, możemy wejść, musimy porozmawiać z tatą. Z salonu dobiegł głos ojca. Kto tam przyszedł, Maria? To Anka z Michałem i... Mama zawahała się, nie wiedząc, jak to wytłumaczyć. I z rodziną, dokończyłam za nią, wchodząc do przedpokoju. Tata pojawił się w progu salonu w koszulce i spodniach dresowych. Jego twarz wyrażała mieszankę zaskoczenia i irytacji. Co to ma być za najazd? Zapytał ostro. Maria, dlaczego nie powiedziałaś, że przyjedzie tyle osób? Stefan, odezwał się Tomek, zanim mama zdążyła odpowiedzieć. Musimy porozmawiać. O czym? I kto ci pozwolił przemawiać w moim domu? Czułam, jak napięcie w pomieszczeniu rośnie. Mama stała między nami, wyraźnie zestresowana sytuacją.
Tato, powiedziałam spokojnym, ale stanowczym głosem, siadaj, mamy do omówienia kilka spraw. Ja nie będę siadać we własnym domu na polecenie. Siadaj! Krzyknęłam tonem, którego nauczyłam się używać wobec podwładnych, którzy nie chcieli wykonywać rozkazów. Tata cofnął się o krok, zaskoczony moją reakcją. Prawdopodobnie pierwszy raz w życiu ktoś mu się przeciwstawił z taką determinacją we własnym domu. Powoli przeszedł do salonu i usiadł na swoim ulubionym fotelu. Mama usiadła na kanapie, trzymając ręce złożone na kolanach. Reszta z nas pozostała stać. Stefan, zacząłem, w dniu mojego ślubu uderzyłeś mamę przy mnie. To było nieporozumienie. To była przemoc domowa, przerwałam mu. I sądząc po tym, co słyszałam od rodziny, nie była to pierwsza sytuacja. Tata spojrzał na Tomka z furią. Gadałeś o sprawach rodziny? Gadałem o przemocy, odpowiedział spokojnie kuzyn, bo to nie jest sprawa rodziny, to przestępstwo. W moim domu, w twoim domu mieszka kobieta, która ma prawo do bezpieczeństwa, dokończyłam. I ta kobieta to moja mama. Przez kilka minut rozmawialiśmy, czy raczej konfrontowaliśmy się o wszystkim. O latach strachu, o tym, jak mama nauczyła się chodzić po jajkach, żeby go nie rozdrażnić, o tym, jak ja nauczyłam się ukrywać problemy rodziny przed światem, o tym, że przemoc nie jest normalna, bez względu na to, jak długo trwa. Tata próbował się bronić, tłumaczyć, minimalizować, ale po raz pierwszy w życiu jego argumenty nie skutkowały, bo po drugiej stronie stało pięć osób, które nie dały się zastraszyć. Więc co teraz? Zapytał w końcu, wyraźnie pokonany. Teraz masz wybór, odpowiedziałam. Idziesz na terapię dla sprawców przemocy domowej. Uczysz się kontrolować swój gniew. Próbujesz naprawić krzywdy, które wyrządziłeś mamie przez te wszystkie lata. A jeśli nie, to mama się wyprowadza. Dziś. Miesiąc później siedziałam w kawiarni naprzeciwko terapeutki rodzinnej doktor Joanny Kowalczyk z mamą i tatą. To była nasza piąta wspólna sesja, a pierwsza, na którą tata przyszedł z własnej woli, a nie dlatego, że mu postawiłam ultimatum. Proces nie był łatwy. Przez pierwsze dwa tygodnie tata regularnie wychodził ze złością ze spotkań, twierdząc, że to wszystko psychologiczne bzdury. Mama z kolei miała problem z wyrażaniem swoich potrzeb, bo przez lata nauczyła się, że jej zdanie nie ma znaczenia. Ale coś się zmieniało. Powoli, krok po kroku. Stefan, mówiła terapeutka, kiedy czujesz, że narasta w tobie złość, co się dzieje z twoim ciałem?
Zaciskam pięści, serce mi przyspiesza, odpowiedział niechętnie. A co możesz zrobić w tej chwili, zamiast wyładować złość na Marii? Wyjść z pokoju, liczyć do dziesięciu, nie wiem, to wszystko brzmi głupio. Ale spróbujesz? Zapytała. Spróbuję. Mama przez tę sesję również się zmieniała. Zaczynała mówić o swoich potrzebach, o rzeczach, które ją bolały, o marzeniach, które przez lata tłumiła. Chciałabym móc wyjść wieczorem z koleżankami, nie martwiąc się o to, że Stefan będzie zły, powiedziała podczas jednego ze spotkań. A co cię powstrzymuje? Zapytała terapeutka. Strach, strach przed jego reakcją. Stefan, jak reagujesz, kiedy Maria chce spędzić czas z przyjaciółkami? Tata zamyślił się na moment. Czuje się opuszczony, jakby wolała ich ode mnie? A czy to oznacza, że nie powinna mieć przyjaciół? Nie, chyba nie. To były małe kroki, ale kroki w dobrą stronę. W międzyczasie ja sama chodziłam na indywidualną terapię, żeby poradzić sobie z latami życia w dysfunkcjonalnej rodzinie. Dowiedziałam się o współuzależnieniu, o tym, jak dzieci z domów z przemocą często stają się nadmiernie odpowiedzialne za innych, o tym, że moja wojskowa kariera była między innymi sposobem ucieczki od problemów rodziny. Czujesz się odpowiedzialna za szczęście swoich rodziców, powiedziała moja terapeutka, doktor Anna Wiśniewska, podczas jednego ze spotkań. Czy to źle? Zapytałam. Nieźle, ale to nie jest twoja odpowiedzialność. Możesz wspierać, możesz pomagać, ale nie możesz żyć za nich ich życia. To była trudna lekcja do przyswojenia. Przez lata czułam, że jeśli tylko będę wystarczająco dobra, wystarczająco silna, wystarczająco odpowiedzialna, to może uda mi się naprawić moją rodzinę. Ale terapia nauczyła mnie, że można pomagać bez ratowania, można wspierać bez przejmowania odpowiedzialności za cudze wybory. Twoim zadaniem jako córki nie jest naprawianie związku rodziców, dodała doktor Wiśniewska. Twoim zadaniem jest budowanie własnego, zdrowego życia. Słowa te dały mi dziwną ulgę. Po raz pierwszy od miesiąca poczułam, że mogę oddychać pełną piersią. Pół roku po weselu stałam w salonie rodziców, podziwiając efekty ich wspólnej pracy nad związkiem. Tata właśnie skończył kurs zarządzania gniewem, a mama zaczęła chodzić na zajęcia taneczne, o których marzyła od lat. Jak się czujesz? Zapytałam mamę, która przygotowywała kawę.
Inaczej, odpowiedziała po chwili namysłu, jakbym się dopiero uczywała, kim jestem poza byciem żoną Stefana. A tata jak znosi twoje wyjścia na tańce? Na początku było ciężko, ale terapeutka powiedziała mu, że zdrowy związek to taki, w którym obie osoby mają swoje zainteresowania. Mama uśmiechnęła się nieśmiało, a poza tym zapisał się na te zajęcia ze mną. To było coś, czego nigdy bym się nie spodziewała. Stefan Nowak na zajęciach tanecznych. I jak mu idzie? Zapytałam z rozbawieniem. Okropnie, zaśmiała się mama. Ale stara się. Po raz pierwszy od lat naprawdę się stara. Tego wieczoru, kiedy wracałam do domu z Michałem, zastanawiałam się nad tym, jak bardzo zmieniło się nasze życie przez te kilka miesięcy. Myślisz, że im się uda? Zapytał Michał, prowadząc samochód przez nocne miasto. Nie wiem, odpowiedziałam szczerze. Ale po raz pierwszy od lat mam nadzieję. A jak się czujesz z tym wszystkim, co się wydarzyło? Zastanowiłam się nad odpowiedzią. Przez całe życie uczono mnie, że rodzina to świętość, że problemy rodzinne załatwia się w domu, że nie wynosi się brudów na zewnątrz. Czuję się wolna, powiedziałam w końcu. Przez lata udawałam, że w naszej rodzinie wszystko jest w porządku. Teraz nie muszę już udawać. A nie żałujesz, że to wszystko wyszło na jaw akurat w dniu naszego ślubu? Wiesz co? Nie. Gdyby to się stało miesiąc wcześniej albo miesiąc później, pewnie znowu bym to przemilczała. Znowu bym znalazła wymówkę, żeby nie działać. Ale na naszym ślubie, na naszym początku, nie mogłam zacząć małżeństwa od kłamstwa. Michał sięgnął przez środek samochodu i chwycił moją dłoń. Jestem z ciebie dumny, powiedział. Wiem, że to nie było łatwe. Nie było, ale było konieczne. Kiedy dotarliśmy do domu, sprawdziłam telefon. Była wiadomość od Tomka. Wujek Stefan dzwonił. Chce się spotkać z nami, żeby przeprosić za tamten dzień. Podobno ma coś ważnego do powiedzenia. Uśmiechnęłam się do siebie. Może to był dopiero początek prawdziwej zmiany. Tej nocy, leżąc obok Michała, myślałam o tym, co znaczy być silnym. Przez lata myślałam, że siła to znoszenie w milczeniu, radzenie sobie samemu, nie sprawianie problemów innym. Ale teraz wiem, że prawdziwa siła to umiejętność powiedzenia dość. To zdolność do działania, nawet jeśli działanie to jest niepopularne. To odwaga, żeby zburzyć system, który nie działa, nawet jeśli jesteś jego częścią. Jako żołnierz nauczyłam się bronić swojego kraju, ale dopiero teraz nauczyłam się bronić swojej rodziny, nawet przed nią samą. I to była lekcja warta całego bólu, który wiązał się z jej nauką.